Bo nie wiem, czy wiecie, ale to będzie generalnie na YouTubie. To RG Play ma w planach, mam nadzieję, zmontować. Co tu się robi? <laughs> Tak, słyszałem, że tu się nie da zrobić drzewa, tylko nie wiem, co tu się robi dalej. Tu pod H mamy... A. Jakiś tutorial, dobra, średnio mnie on obchodzi. Co tu się robi? Zbiera się kamienie. To słyszałem. W inwentory po lewej stronie masz craftingi. A tutaj, dobra, mam. To mogę stworzyć którąś z tych rzeczy. Jest jakieś stringi potrzebuję. Ej, bo ja zamarzam. Czemu mnie zrespiło na zimowym biomie? Kurcze pieczone. No, Jezu, hipotermia mnie bije. Zamarzam. Czy ja się mogę, nie wiem, zrobić cokolwiek? No, powiedzmy, że to mnie chyba tak szybko w ogóle mi HP nie odbiera. O, jednak odbiera. Cześć, nymfo, ty mnie będziesz leczyć? Mam regeneration, tak, ona mnie leczy, dobra. Tylko hipotermia mnie zabija. Hipotermia, ta. Dobra, teraz tak, co ja potrzebuję, żeby mieć jakiekolwiek drewno? Czy ja mogę zniszczyć melona? Tak, będę miał jedzenie. Chyba tak to działa. A ja nie chcę umrzeć z tej hipotermii. Czemu nic nie mam? Aha, zniszczyłem melona i się nic nie stało. Dobra, zniszczmy jeszcze jednego. Krzemień, mam krzemień. No mi się podoba. Ej, bo ja umieram, no. Czemu nic tu nie wypada? Trzeba, że coś trzeba podnieść, nie. Ej, bo kurde, wszystko mi mroźnieje. Czemu mnie zrespiło na takim, kurde, tych? Dobra, idę do tej nymfy, że mnie ten... Jej, leczonko. Patyki można znaleźć na podłodze jak kamienie. No te kamienie już mam, rok. To jest mi niezbędne póki co. Ona mnie jakoś, dobra, ona mnie leczy, jest super. Dzięki, mordo, jesteś kochana. Nymfo, tak? Dark Nymph. To Dark to chyba powinno mnie zabijać. Czy ja mam niszczyć te? Powiedzcie mi w ogóle, czy granie jest za głośno. Ej, dobra, chyba hipotermia mi się uspokoiła. Powinienem się jakoś ubrać w ogóle. O, villagerki! Cześć! Kumple czy nie kumple? Villager. 3 blaze powdery, dobra, póki co mnie średnio to interesuje. Mogę cię okraść? A, ty jesteś takim iglarzem. A, bo ja muszę shift klikać. Dobra, powinno być chyba cieplej. Czemu nie jest mi cieplej? Przecież mam pochodnie w ręce. Ej, no co ja mam? Bo mam dużo kamieni. O, cobblestone. Stworzyłem cobble. Co ja mogę stworzyć? Flint. Hatchet by mi się przydał. Potrzebuję stringów. Z liści są patyki? A, czyli mam niszczyć liście. Dobra, to idę niszczyć liście. Te, bo ja umrę. Jest, są patyki, faktycznie. Tak, jak ja mam zrobić crafting?
Dobra, czy z tego będzie jedna deska? Nie. Tak ja mam. A, tutaj mogę zrobić. Ale stringów potrzebuję. To skąd ja mam wziąć stringi? W sensie te nici, taka sznurki. No i umarłem. Super, fajnie, dobra. Mogę nie dostać respa na zimowym, dziękuję. Na pustyni, dziękuję, gro. Tylko niech się załaduje świat. Ja tam nie idę, tam jest jakiś golum. O, i z tego jest dużo patyków. Dobra, niech się świat, kurde, doładuje. Tylko czemu... Halo, niby Minecraft, kurde, zacina. To jest gituwa. A na pustyni co mam zrobić? Na pustyni patyki mam z tego, dobra, jak się robi nóż? A, po prostu coś takiego, dobra. Cyk. Co jest? Aha. Fajnie. Co znowu mnie pewnie na zimie zespi. A nie w wodzie. Aha, to super, fajnie mnie zabiło. Zrespiło mnie na litym morzu. Dobra, nie, utopię się. Ja pierdzielę. Jest, jak się przestraszyłem. Proszę mnie zabić, bo ja nie chcę grać na otwartym morzu. Krzemień i krzemień. Okej. Jest ląd. To jakiś enderman był. No, wychodzimy z wody, bo woda jest śmiercionośna. Dobra, jest picobello. Czyli tak, od czegoś zacząć? Od kamienia. Kamień o kamień daje flint. Tylko nie wiem, czy to ma być andesite, czy co. Boże, mam wrażenie, że gra jest za głośno. Co to jest? Co to jest? Okej, dobra, w to nie wchodzimy. Dobra, czyli podstawowym narzędziem jest zniszczenie liści. Żeby mieć patyk, później zrobimy nóż, tylko muszę mieć flint. Dobra, powiedzmy, że pierwszy patyk wystarczy. Będę się bronił patykiem. A co to za chatka? Chatka, puchatka? Jakoś chyba nie. Chyba odpuszczamy chatkę, puchatka. Dobra, teraz tak, mam... Boże, te dinozaury są obok. Tak, i teraz tak? To mam kamień o kamień? Czy jestem debilem totalnym? Nie no, niszczy się. Powoli, ale się niszczy chyba. Czy nie? Nie no, niszczy się powoli, ale się niszczy. Dobra, ale po co ja to robię? Tam chodzą do mnie te dinozaury. Może noc się robi, przecież w nocy to ja umrę. Czemu się nie niszczy? Ej no. No piściłem Te zabiję go? Te zabiję go! Kamieniem! Ubiję gościa kamieniem. To one są neutralne, ale ja nie. Patrz, 40% zostało, ale jak mnie hitnie, to chyba umrę. 25. Ale spamuję lewy. 12! 5! 2! Zabiłem go, co to jest? Miecz jakiś? Nie, mięso, dobra, mięso, mamy jedzenie. Flint potrzebuję. <gasps> Oj, z takimi się nie bawimy. Odwal się ode mnie. Weź kamień do łapy i walnij o stone. Boże, no przecież byłem przed chwilą. Coś, czemu to... Czemu to się tak szybko zniszczyło? Tam coś warczy. No, niszczę. Chyba że o cobble a stone to jest coś innego. Napij się, nie mam picia. Nie no, mam kamień, rock. Chyba że taki kamień, ten drugi. Ojcz, znikło mi, aha. To jest gravel. Tak, to jest gravel, dobra. No to robimy na gravelu, w końcu. Czemu mi jest tak? A, bo ja mam hipotermię. Ej, znaczy hipotermię. No to drugie, no wiecie, jak to się nazywa. Ej, dobra, skraftujemy sobie nóż. Jak się napić? Wystarczy do wody wskoczyć? Jest, jest flint, dobra. Nóż robimy. Jezu, co mi się dzieje z ekwip... Jak to się robi? A tak. No to stick i ten, i flint. Flint shard. Jak się robi flint shard? O, zrobiłem chyba. Flint shard, dobra, mam. I patyk. Jest, mam nóż! Tylko umrę zaraz. Dobra, musimy się napić. Wystarczy skoczyć do wody? Picie, no ja wiem, że picie, to jak? Nie mogę... O! Dobra, napiłem się. Zatrutej, co prawda, first. Ale dobra, dam radę. Okej, napiłem się, mam nóż. Co teraz? Teraz to mam niszczyć? Mam nóż. Plant fiber, dobra, mam to. Co teraz? Patyki. Może ja będę oszczędzał ten nóż. Tak, ale dziwnie spokojnie jest. Ja mam peaceful? Nie, no mam normal. Czemu nie ma potworów w ogóle żadnych? No, plant fiber. Chyba teraz będę mógł stworzyć. No. O, dobra, jest, mam. Mam. Cyk, cyk, cyk! Hatchet! Mamy! Mamy topór! Mamy topór. Możemy ściąć drewno? Może jakieś fajne, duże. Dobra, to. A ono nie spadnie mi na łeb? Tam spada, dobra. I co teraz? 7? Ej, jest git, dużo! To czemu nie mogę stworzyć z tego desek? To wytyfy. To co ja teraz mogę z tego stworzyć? Co mi jest tu niepotrzebne? Dobra, może to mięso sobie upieczmy. Tego gravelu nie potrzebuję, dobra, niech kisi się. Ktoś powiedział, żebym postawił jedno drewienko i na to... Co jest? O nie, hipotermia znowu.
O, mam! Mam deskę, dobra. Jest hipotermia, tam jest zombie. Ale tam się coś pali. Dobra, idę. Zabiję tego zombiaka? Powinienem chyba dać radę, bo to jest jeden zombiak. Daję, walimy się. Tam jest tam jakiś niedźwiedź polarny i drugi zombiak i trzeci zombiak do mnie idzie, dobra. Tego trzeba zabić i creeper. Dobra, zabity. Co to za niedźwiedź? No on umie pływać? Umie pływać! <laughs> Dobra, szybko, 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 szybko. Czemu mi jest zimno? Ej, no umrę zaraz, zimna. Ja pierdzielę, że mi się udało uciec. Co się stało? Ej, no umrę z zimna! No, czemu nie mogę w górę iść? No czemu? No nie, no! W wodzie byłem, dlatego umarłem. A nie miałem ognia, jak miałem stanąć przy ogniu? Jezu, umarło mi się. Dobra, ale już wiem, o co chodzi przynajmniej. Wiesz... A, to są te neutralne, dobra, wiem o co chodzi. Cyk, cyk. Tylko stone musimy znaleźć. O, jest coś... Lawa? Co tu się ale mamy rzeczy! Ale mamy rzeczy! Tylko musimy flint znaleźć i tak. Tu się coś spaliło. Jezus, ile mamy rzeczy fajnych. Dobra, ale mamy źródło ciepła. Jak się przestraszyłem tego długoszyjca. Mogę cię zabić? Mogę zabić, dobra, bijemy. White wool, mamy mięso, super. O Jezu, szkielety. Dobra, proste, że tak. Co to jest? Dobra, za chwilę sobie potworzymy. Potrzebujemy i tak tego. Flintu. A flint, bo nie wiem, nie mam pojęcia. Tam jest jasno. A, bo się dzień robi, super. Gdzieś? W ogóle to jest bardzo podobne. Jest, co to jest? Jakiś pancernik, dobra, nie idziemy. Dziękuję za 65 groszy.
Na jakiej wersji MC grasz?
1.12.2. Ej, dobra, co to jest? Jakieś... Oj, aż mi lagło. To mogę to... Kradnę, dobra. Co to? Co?
Dobra, chyba dałem radę. A tu jest ten pancernik, co nie? Dobra. Boże, ile mobków tu jest? Jak nie jest? Przecież tu fajne... Co się stało? Popieprzyło tego pająka. Ja się panicznie boję pająków generalnie. Tam kolejni. I szkielet. Wiecie co za... Dobra, mordo, już, luz, nie bij. Już, uspokój się! No nie, flint tu jest. Dasz mi wykopać... Szybko flint, szybko flint, szybko flint. A, dobra, jednak nie flint, jednak nie flint, jednak nie flint. Jednak nie flint. Więc, no dobra, on to jest jego dzielnica, my tego nie ruszamy. O, ile gravelu, Jezus, jak w niebie. A bo ja nie patykiem mniej niż Gabor. Czemu się nic nie pojawia? To czemu się... Czemu się nic nie... O co chodzi? Czemu nic nie dropi? Lag? Ale to aż tak duży lag? Dobra, save'nijmy, ale to lagi na singlu? Masz buga, dobra, to save'nijmy. To niech się save'nie, bo póki co gra się zacięła.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like